Gabryś, kiedy byliśmy w Mediamarkt, wybrałeś coś, co kosztowało mnie więcej niż myślałem. Chyba ma co mnie za mnie ja robisz? Siema rodzinko, tu Edi i Gabryś, czyli, czyli bracia. Brata. W dzisiejszym odcinku kupuję młodszemu bratu wszystko, wszystko... co... Dotknę na ślepo, ślepo. część druga. Się? Ja się strasznie cieszę, bo... a metki Aż... nie oderwałeś. <laughs> Ale wy koniecznie oglądajcie do końca i jeśli jesteś nowy, to subskrybuj kanał. Ocinki wiedziałem trzy razy w tygodniu, a teraz zaczynamy. Zdecydowałem się wziąć wszystkie wózki, bo nie wiem ile rzeczy tak naprawdę Gabriel dzisiaj uzbiera. Za chwilę opowiem wam zasady i zrobimy też losowanie. Ja mam przy sobie tutaj talię kart. I na tych kartach w środku wypisałem trzy różne sklepy. Ja już się boję, ale myślę, że naprawdę wydasz dzisiaj sporo. Pięć kart możesz wylosować, Pięć sklepów dzisiaj. Tylko bez podglądania na razie. Bez podglądania. Okej. Okay. Ty, które chcesz? Śmiało. Okej, okay, ja się naprawdę Cztery? Są już cztery. Cztery jeszcze jedna. O, proszę. Jeszcze jedna. Dobra, zobaczcie. Sklepy, które wylosował Gabryś. Mamy... To jest fajny sklep. Gabryś, co ty robisz w łamanie? Tak. tak. Łamanie na wózek. Jeszcze włamać O rany. Ten sklep to jest jak zawsze marzenie dla każdego dziecka i dorosłego w sumie. To myślę, że może wprowadzić w nas taki klimaty jakby też świąteczny. Tutaj też byłbym zadowolony na miejscu Gabrysia i ostatnio... Oho, ten sklep ja lubię. Nie wiem, czy Gabryś lubi, bo to nie jest taki sklep jakiś mega, mega. Umówmy się, fajny, ale jest dużo śmiesznych rzeczy. Ja się teraz włamuję tutaj na wasz komputer. Jeśli nie chcecie, abym się włamał na waszego kompa, to koniecznie subskrybujcie kanał. Co za haker. Dobra, yy, ruszamy na sklepy. Co roku zabieram Gabrysia na takie świąteczne zakupy, żeby zrobić mu miły prezent. Nie wiem, kiedy to oglądacie, bo teraz mamy, zobaczcie, jest środa 4 listopada. Piszcie w komentarzu, jaki jest dzień dzisiaj, kiedy Wy to oglądacie, bo jeszcze nie wiem, kiedy ten odcinek w ogóle wrzuci. To miał być odcinek taki świąteczny, ale wrzucimy go wcześniej, bo musimy go nagrać wcześniej, zanim zamkną galerię. Zobaczcie, ja zamykam Gabrysiowi jakby oczy, A. <grystanie> tego czego dotkniesz za pierwszym razem i podniesiesz i mówisz, że pobierzesz jakby, to jest przedmiot, który jest no do tak, kupienia, okej? Okay? Tak, tak proste... I przez cały odcinek nie będę mówił Gabrysiowi, co czego dotknął, będę starał się też ciebie zmylić i dopiero na końcu, żeby to była prawdziwa niespodzianka, zobaczysz co dzisiaj udało ci się kupić. Ja się troszeczkę stresuję, bo naprawdę chcę, aby Adi wydał bardzo dużo pieniędzy. Czyli chcesz, żebym ja wydał dużo pieniędzy, ale nie chcesz po prostu czegoś dla siebie, tylko chcesz, żebym ja stracił? Tak. To się nazywają bracia. <laughs> w takim razie lecimy do góry. Zaczniemy od tego sklepu. Gabryś już może się domyślać, bo ten sklep jest dosłownie tam. I za chwilę wbijamy, Gabryś zamyka oczy. Może wylosować w tym sklepie jedną rzecz. W innych sklepach, tam tych tak tańszych, będzie mógł kilka rzeczy. Ale wiecie, w tym najdroższym, tylko jedna rzecz do kupienia. Za chwilę Gabrysiowi zamykamy oczy, ale uwaga, tam jest choinka. Bardzo nie chciałbym, żebyś wpadł w choinkę. Nie patrzcie, gdzie ona może być, okay. bo jeszcze okaże się, że za chwilę kupimy choinkę, A jeszcze jest do świąt o, tak. po półtorej miesiąc. Najlepiej. Koment, nie są też rzeczy, z których spoko Nikola by się ucieszyła, więc może zrobisz jej dzisiaj jakiś prezent albo zgarnisz coś dla siebie. Słuchajcie, jakbyś ja wezmę pod rękę, i kiedy już Starczy cię wprowadzę w sklepie. Jedyne, co Gabryś potrafi powiedzieć z Chodź, idziemy. Gabryś, teraz będziesz mógł podjąć jakby kierunek, będziesz mógł wybrać czy skręcasz w prawo czy skręcasz w lewo. Ja ci pomogę tutaj chodzić, żebyś nic okay. nie strącił, ale słuchajcie, jeden My kierunek, zobaczcie tam. Ten kierunek jest maksymalnie prowadzący we vlogmasy i w świętach. Piszcie w kętarze, czy chcecie vlogmasy odbrać, ale Gabryś, wybieraj lewo czy prawo? Przód. Gabryś, po lewej stronie masz ścianę, a po prawej masz cały czas alejki. Więc, jakby już coś możesz tutaj wychwytywać, dotykać, ale A ile to jest że tu mogę? Tutaj możesz dwie rzeczy. Ja Chcesz nie to? mogę. Dobra. Ja to chcę, ja chcę to. Ojejku, jakie miłe. Koc, ja chcę to, No, Ale słuchajcie, to jest taki kocy, gdzie nasz kotek i Gabryś będzie mogli sobie leżeć. A na, nasz A. kotek panda tak uwielbia takie mięciutkie kocyki. E. I jeszcze druga rzecz, tak? Tak, jeszcze masz drugą rzecz, tylko Dora, ostrożnie, to... żeby sztejnicy nie wywali. Dziadwo jak jak Ostrożnie, bo tu już chcę... masz rzeczy, tu już masz rzeczy do czy to już mam rzeczy, to super. Ty może tak, A, to może tak, to A znowu chcę, to jest tak. mię w dotyku, wiesz co to jest? Co? No pomyśl, co to może być? Nie wiem, w dotyku podobne jest do... Ja, tak, nie tak, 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 zakłada na tak, Ty wszystko próbujesz założyć na głowę? Nie tak, Nie masz jeszcze takiej pewności. tak, to do kasy. tak, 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 i lecimy dalej. Kolejny sklep to Flying Tiger, jest no za nami. A że jedną rzecz w tej Ale zobacz, ta opaska na przykład jest z Flying Tiger, pfiona. Musimy tak, ale. Abi. Ale w Tigerze nie, nie jedną rzecz. Ile dajemy? Trzy. No dobra, słuchajcie, niech będą trzy rzeczy, Gabryś, Adiabie. które dotkniesz. Gabryś jest zasada. Tutaj nie możesz macać, jakby dotykać, mhm. tylko to co dotykasz, to od razu wiesz, ok? Okej, okay. dobra, to lecimy. Zapraszamy do środka, jeszcze zakręcimy. I okaże się, że Gabryś nawet nie trafi, tak? Więc zaklęcimy go tak szybko i puścimy go jak wolną pandę. Jesteś wolną pandą. <laughs> po lewej stronie jest dość pusto, po prawej trochę gęsto, ale zobaczcie ale to. Drogi, zobaczcie to. to. Bierzesz to? Aha. Dobra, nie będę mówił co to jest, ale bierzemy. Ale zobaczcie co ja znalazłem. To jest łapka w górę, pamiętajcie. 7000 łapek w górę, 6500 łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii. Wbijać łapkę. Też bierzesz to? Tak, to chcę wziąć. Chcesz to wziąć też? Tak, też. Jest... Czyli zobaczcie, jakby nie będę ci mówił co to jest. Nie wiem, to by było metalowe. No nie wiem, dobra, bierzemy to. jeszcze jedna rzecz ci została. Okay. Jeszcze w tej puszce, teraz masz wąską malejkę. po lewej stronie wąskiej i po prawej ściany. Rany, wiecie, że Gabryś kocha te zwierzęta, to by było mega. Tak, to chcę. No dobra, to słuchajcie. Chce. Nie wiem czy z tego Gabryś będzie zadowolony, ale mamy trzy rzeczy, lecimy do kasy. Okej, okay, lecimy. Dobra, nie będę pokazywał gobie sobie ile wydałem, ale słuchajcie, tutaj wydaliśmy taką kwotę. Ja myślę, że troszeczkę duża, ale te rzeczy nie były troszeczkę takie skomplikowane, że były bardzo tak? łatwe w Ale nie podglądaj, nie podglądaj, bo to okay, dopiero ja ci pokażę później na parkingu, jak już skończymy całe zakupy. A teraz trzeci sklep. Trzeci sklep, który odwiedzimy, to bardzo duży sklep Gabryś. Za chwilę dowiesz się jaki, ale to bardzo duży sklep i w tym sklepie mogę wydać naprawdę dużo pieniędzy na jeden produkt, ale z kolei też maksymalnie mało na jeden produkt, to zależy co Gabryś dotknął. Kocham po prostu tą serię, poza tym Adi, pamiętam, to co się działo w poprzednim odcinku? ta seria odcinku, odcinków zaczyna Ale na Instagram, już. Jestem Gabryś, bo tam zrobię naprawdę epickie foto z moim kotem i tym pocypem. No i wbijacie też na Instagram braci, a teraz lecimy do kerfura tak. i w Kerfurze dużo tak. miejsc, tak. dużo stref. I tam można jakby zrobić Wieś... mniejsze i większe zakupy. pięć, sześć stref. Pięć mniejszych, tańszych stref, jedną drogą. Tak? Na pewno? Pięć mniejszych. Pięć mniejszych? Dobra, w takim razie rozpoczynamy. W całym markecie Gabryś będzie trzymał się wózka, żebyśmy się sprawniej poruszali. Gabryś wybrał pięć mniejszych miejsc, tak. ale tu jesteśmy teraz na dziale, który totalnie nie, nie obowiązuje Gabrysia, ale idziemy na podobny dział. W tej alejce jest dużo miejsca po lewej i po prawej stronie. Gabryś. Wybierasz lewą czy prawą stronę? Bardziej myślę, że prawa. Na pewno? Tak, na pewno. Prawa strona w tamtym sklepie była szczęśliwa. To może przejdźmy dalej. Tu są rzeczy, które Gabryś lubi. Piszcie w komentarzach, czy wy też lubicie, ja nie będę mówił co to jest. Ale nie pozwalam mu pić yy, energy drinków, ale to jest jego ulubiony smak. Szukaj sobie, co, co, co gdzie chcesz. Tutaj też są płyżki. Adi, co to jest? Piwo, czy co? Na, nie, nie, na spokojnie. Na Oczywiście to, to nie jest nic takich rzeczy. Dobra, tutaj wezmę... Dwie, a nie, jedną. No je, znaczy, jeśli by ci dał dało radę unieść dwie, to byś wziął dwie rzeczy, ale wziąłeś jedną, ale to, więc bierzemy jedną. co to, to biorę. To jest puszka, co to nie, może Nie, to jest Coca-Cola zwykła, więc nie, poczekaj, to może być, wiem co, y, Fanta, bo Fanta jest w takiej puszce w... No nie wiem, może tak, się zaskoczysz, może nie, dobra, wkładamy do wózka. Okej, idziemy na... Dobra, idziemy dalej, daj mi rękę i złap o, się wózka. Tak, tak, wózka tak, musi się złapać, no idziemy. Zwiedzamy dalej market. Gabryś, tutaj już są rzeczy, które możesz wybierać też. Okej, okay, czyli Jakby... teraz gdzie się... Ja staram się będziemy... prowadzić wózek tak, gdzie jak mogę? Gabryś skręca. No nie pamiętam, gdzie jesteśmy, ale możesz tu już możesz coś dotknąć, możesz tam, możesz do przodu. Tu już mogę tu... coś dotknąć. wiesz co? Pójdźmy do przodu, okej? Okay? Do przodu? Jadi, bo tutaj naprawdę strasznie czuję chemię i chodźmy może naprawdę dalej. Ale serio, dalej, to bo... prawda. Czyli masz nosa, Gabryś Uuu. ma nosa. Cały czas, czuję tu jakąś chemię, nie Też wiem nie naprawdę tak co to chemii. może być, ale no dobra, chyba nie musisz się ograniczać, ile rzeczy tutaj mogę wziąć? Nie no jedną, bo masz pięć różnych. Jedną, okej? Okay? No. Wiesz co, ja chyba... Myślę, A, A że... co to jest? Ej, Gabryś, czyli chcesz aż to wszystko? Ja nie wiem co jest, To wszystko? Ale... To jest jakiś żart, słuchajcie. To jest ciężkie. Mamy to wszystko Ogólnie. wziąć. Tak. Z jednej strony cieszę się, że mieliśmy teraz przypał, bo ochroniarz nas zatrzymał i powiedział, znaczy nie ochroniarz tylko pan, jakiś jest działu, że nie można jakby zabrać tego papieru w tym opakowaniu, że jakby trzeba go na sztuki kupić albo na te pojedyncze opakowania. Nie ja, wiem, czy są obostrzenia wobec ilości papieru, który można kupować. Ja myślę, że to jest Nie będę mówił, w jakim markecie jesteśmy, żeby nie robić, jakby w sumie złej reklamy, ale nieważne. Z drugiej strony, to się cieszę, że nie bierzemy całego akurat, więc bierzemy jedno to i Gabrysiowi zostały jeszcze trzy rzeczy w karpurze, bierzemy szybko i lecimy do kolejnych sklepów. tam czuję, że stracę sporo hajsu, bo wybrał elektronikę w końcu. Gabryś, jak ktoś, to trzeba zostawić. I będziesz miał jeszcze trzy szanse tutaj. Był przypał z pracownikiem sklepu, więc ostatecznie bierzemy oto. No ale ten tak ci jestem zadowolony. Lecimy w jakieś fajne miejsca. Zgodnie z prośbą Gabry jesteśmy okay. w miejscu, gdzie naprawdę można robić fajne rzeczy. Możesz Gabi iść do przodu albo w lewo, wybierz sobie jak gdzie chcesz. Yy, stąd? Tak, możesz do przodu albo w lewo bardziej. Chcę iść w lewo. W lewo? Do zawózek? Jakby zjedź za mną. Przed nami jakby są ścianki i alejki, ale zobaczcie wy w ogóle tego ziomka. Ej, zobaczcie jak to pico wygląda, a w jednym z kolejnych odcinków będziecie mogli zobaczyć właśnie coś jak robimy między innymi z tym ziomkiem. Lewo czy prosto? Myślę, że lewo. Lewo? Tak, lewo. Dużo przedmiotów, znaczy są duże przedmioty. Duże przedmioty. Tak. Co to chcę, to chce na pewno. Dotknij to Ojej, on jest duże. Jak, co to może być, jak myślisz? Wydaje mi się, że to może być na pewno droga rzecz. Droga? Może coś Co do domu? Do A domu nie. jakieś meble? No tak. Dość, dość lekki jak na mebla, ale zobaczysz jak, jak skończymy zakupy. Okay, dobra. Obstawiacie w komentarzach, ile dzisiaj wydam pieniędzy. Ja wstałem, że jeśli pójdzie w tym tempie, to jestem w stanie skończyć nawet 5 tysięcy. Dzisiaj mogę wydać, a może i więcej. Ale to zobaczymy, co Gabryś będzie wybierał. Od tego momentu Gabryś już cały czas w galerii musi okay. mieć zasłonięte oczy, bo nie chce, żeby zobaczył, co Ci się udało tutaj wylosować, a wózek zobaczy, musiałem wziąć, bo tych rzeczy jest tyle. I lecimy teraz do smyka. Lecimy do smyka, a w smyku można kupić naprawdę odlotowe zabawki. Tak? Gabryś ja ci powiem tak, ostatni sklep który masz to jest po prostu Win. To jest Win. Jeśli tam Abi. uda Ci się dobrze potoczyć sytuację, to jesteś Winem Jesteśmy już w smyku, wybrałem taką mm -hmm. lokację, gdzie Gabryś tutaj może znaleźć coś fajnego dla siebie. Jest bardzo dużo przedmiotów. A jeszcze zakręcę tutaj dobrze, Gabyświam. Dobra, i teraz wybierz, gdzie chcesz? O kurczę. Ja coś fajnego zauważyłem. A ty o co? kurczę! Co? Ty gadasz, serio? To jest ciężkie, ale myślę, że naprawdę może być drogie. No ja Najpierw chcę Adi? patrzeć na cenę tego zestawu. O nie, słuchajcie, ja naprawdę dzisiaj po prostu wydam sporo hajsu. Ale dobra, mam nadzieję, że się to spodoba, bo mi się tu epicko podoba ten zestaw. Jest kozacki. Mega, mega zestaw. Tym bardziej, że mamy dużo, dużo zestawów właśnie tej, tej firmy. Zostaje jeszcze jedna rzecz tutaj, ale ja myślałem, że to było miejsce, gdzie będą optymalne oh. ceny, ale rzeczywiście Ty trafiłeś po prostu w największy I co, Adi? Mam jeszcze. Po lewej, po prawej albo do przodu. Adi, ja będę zmierzać kurs. Nisko. A to jakie fajne, zobaczcie to. Nisko. Zobaczcie to, jakie to Jak mówisz przód? A tego nie było mega przód. To chcę. A jak mi to jest? Nie wiem, to może być jakaś fajna zabawka, bo w sumie jesteśmy w smyku, Ale potem tu się naprawdę nie domyślam, bo może być ciężko. to jest tylko kartonowe pudełko, prawda? I jakby nic nie lata... Mhm. Ciężko się domyśleć. Bierzemy, to idziemy do kas. Mhm. Został nam jeszcze tylko jeden sklep i bardzo, bardzo liczę na elektronika. Okej, okay, słuchajcie, ostatni sklep. Ja naprawdę nie wiem ile cię. jest. Ale, je ja się wyciągam, boję, ale bo... ostatni sklep, Gabryś, od razu cię uprzedzę. Mhm. Trafiłeś w elektronikę w Mediamark. Ja nie mogę. Adi, naprawdę? Na serio. Ale nie używaj bez... Więc lecimy do Mediamark. Tam Gabryś ma ja jedną szansę. Słuchajcie, ten wózek robić naprawdę ciężki, ale lecimy do ostatniego sklepu. Jesteśmy już w mediamarki i Gabryś w ogóle on zna to miejsce, zaczekaj, ja nie wiem, się teraz jak okay. na pamięć, bo już tutaj nieraz robiliśmy różne zakupy. O, po prawo ja są nie rzeczy, nie chcę, po lewo chcę. masz też rzeczy, które możesz jakby wyciągnąć ze środka. O, oh, wow! No, które możesz wyciągnąć ze środka? Tam. Możesz iść do przodu albo od razu coś zgarnąć z boku, jak, jak, jak chcesz, ok? Nie no to spoko, idę na razie do przodu, bo. O kurde Adi. To jest szafka. Szafka to jest? No. A co w niej jest? Ja coś dotknę, ok? Ale to nic nie dotkniesz, bo to jest jakby szkło. To przecież coś dotknę. Górna półka, środkowa albo dolna? Którą wybierasz? Dolna, bo Dolno ostatnio półkę? dolna półka... A co jest na dolnej? Myślę, że była fartowa. Ja trochę nie jestem na czasie, ale nie wiem, czy to jest gra, czy to jest... Przepraszam, jestem trochę nubem akurat, bo się na Nintendo nie znam, ale to jest Nintendo. Słuchajcie, pan z obsługi potwierdził, że jest to Nintendo, to jakieś nowe Nintendo, więc Gabryś ma dzisiaj ogromnego farta, lecimy kupić Nintendo. I za chwilę rozpakujemy wszystko. Jestem przekonany, że ze wszystkiego się bardzo ucieszy. Idziemy do garażu zrobić teraz wielki reveal, zgadasz, za chwilę dowiesz się co wszystko tutaj wybrałeś. Ja, Adi naprawdę ale... myślę, że wyda jest bardzo dużo. Ale nie, nie wiesz nawet co tutaj wrem. Ja się to tak ładnie wygląda i myślę, że no, będziesz się mega jarał. Dlatego schodzimy do garażu i zobaczymy reakcję Gabrysia. Robimy finałowy reveal. Ja się cieszę Gabi, bo to są takie jakby prezenty w sumie świąteczne, chociaż Uuu, jeszcze pewnie nie będą. Już zdjąłem. Gabi. Lecimy, zobacz. Papier toaletowy. No dobra, to, to się to domyślałeś, też nie tak? brakowało. <laughs> brakowało papieru w domu. Dalej Gabi, gdzie byliśmy? O! Tajgerze. Co wiesz jako pierwsze w Tajgerze? To są kubeczki. Wiesz, co to jest w ogóle? Jakby, że do kubków trzeba piłę. Trzeba rzucać pieczkami, to jest takie koło fortuny, mm -hmm. jakby z którego się też losuje. A dalej. Zobacz. Mam sejf! Gabryś, to coś takie dotknąłeś. Wiesz, jakbyś kiedyś był biznesmenem i robił jakieś prace też biurowe, to tutaj możesz trzymać fajne, poważne dokumenty, żeby szanować. Może być. Piszcie w komentarzach Gabryś biznesmen. To są biznesy, które robi Gabryś na YouTubie. Czapka Renifera. Bo ona jest trochę zatrzymana. A nie jest. Nie wiem, może być do spania. I ten kod, zobaczcie, ten kod, on jest oh. tak malutki. Ten koc, ja Będzie zdjęcie na Instagramie u się zrobisz? Tak. Więc wijajcie na jestem, jestem Gabryś, Gabryś i bracie oficjalnie, dajcie falo koniecznie. To on koszta 370 zł. 370 ten zł koc. za ten koc? Tak. Ale powiem Wam jest tak minutki, jest tak fajny, mega, mega fajny koc. W markecie zobacz to jeszcze. Coś, z czego się ucieszysz, bo ja nie pozwalam gaby się pić energetyków, tylko w wiątkokolczą się jak spróbować. Nie, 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 nie. nie. Jaka zmiarka na Red Bulla. Dajcie subskrypcję na tym kanale, na Nie, Gabi, ale nie możesz tak dużo pić, ja ci go kupiłem, ale to jest do konsumpcji przez tydzień. Ale... Eee! No co on robi, no? <graby> Co my tutaj mamy? Nie. Fortnite, Snajperka. Co? Snajperka z Fortnite'a? Ale epicki. A no i piszcie w komentarzu, bo większość widzów gra w Fortnite'a. I czy wy jesteście dobrzy, ze, ze Snajperki takie komentarze będę Serduszka Ej, ale zobacz, w Fortnite, epickie. Dobra, co jeszcze mamy ze Snyka? I jak oglądacie nasze odcinki, to wiecie, że robimy Hot Wheels. Zobacz. Co? Jaki... Ja nie mogę, nie no dziękuję, ja nie mogę, ale no po prostu nie wierzę w to Tu jeszcze Gabryś, zobacz Udalnie sterowana ciężarówka, o ja nie mogę, nie no ale... Ja Super. myślę, że będziesz mógł to potraktować trochę jak prezenty na święta Ostatnia rzecz, nie jest ze smyka, tylko jest z Mediamark. niech cię nie zmyli opakowanie Gabryś, kiedy byliśmy w Mediamark, wybrałeś coś, co kosztowało mnie więcej niż myślałem ja! Nintendo! Nintendo! Ja, to jest nie, prawdziwe ustępu! Zobacz! Marzyłeś na takim, nie? Chyba sobie za robisz! Zobacz! Ja nie mogę! Co? Słuchajcie, wygląda na to, że Co będziemy Nintendo? też nagrywać jakieś odcinki nie, no. z gier, więc subskrybujcie ja. kanał! Na dzisiaj y, kończymy wbijać łapy Co? w górę! Do zobaczenia! Co?